Witajcie już w dziewiętnastym odcinku, co się działo w poprzednim. Już wam mówię. Tak w skrócie. Najpierw uczestnicy rozmawiali o tym, na kogo będą głosować. Później się zaczęło wyzwanie Tor Przeszkód, które wygrała Rita, przez to, że Felix popchnął Sandry Fertes od razu na starcie, a później na ceremonii się okazało, że to był odcinek bez eliminacji. Kto wygra immunitet, kto przegra tego i wiele więcej dowiecie się już za chwilę w totalnej porażce na wyspie Santi Mari.
Na wyspie Santi Mari zjawiliśmy się wnet, szesnaście dusz tajemnic pełnych szept. Jeden prowadzący z uśmiechem wśród nas i pomocnik gotowy, by dodać klasy i blask. Pięciu dzielnych stażystów, co radę sobie da, zadania pełne wyzwań, niech ruszy nas gra. Każdy krok w nieznane, każda nowa twarz, wyspa pełna przygód, tajemnice wyzwól w nas. Wyspa tajemnic, gdzie dzień zmienia noc. Na Santi Mari my znajdujemy moc. Sekrety odkrywamy, ścigamy własny czas. szesnaście dusz, razem tu magiczny nasz las. Ogniska blask ciemności migocze, nocne rozmowy, marzenia płonące. Prowadzący jak latarnia, wskazuje drogę i pomocnik jak eliksir, co doda nam odwagi. Na wyspie Santi Mari zjawiliśmy się wnet, szesnaście dusz tajemnic pełnych szept. Jeden prowadzący z uśmiechem wśród nas i pomocnik gotowy, by dodać klasy i blask. Pięciu dzielnych stażystów, co radę sobie da, zadania pełne wyzwań, niech ruszy nas gra. Każdy krok w nieznane, każda nowa twarz, wyspa pełna przygód, tajemnice wyzwól w nas.
Wyspa Santi Mari.
Nie spodziewałam się tego, bo od początku brakowało mi sojuszników, aż w końcu los się uśmiechnął i dołączyłam do sojuszu dziewczyn przez Hubasa, który użył statuetki, żeby przemienić mnie z Markusem.
No oczywiście, że tak, tylko myślałem, że będzie łatwiej. Trzeć, bo na początku było ciężko, bo musieliśmy z Kiliamem walczyć z sojuszem dziewczyn, a później już z górki.
Co to za pytanie oczywiście, że tak, ja tutaj przyszłam walczyć o milion dolarów. Chociaż był jeden moment, w którym chciałam zrezygnować, kiedy odpadł Vertus, ale wtedy Kyla mi pomogła, wygram to dla nich.
Nie wiem. Myślę, że mam duże szanse wygrać ten program, a z kim chciałbym się zmierzyć w finale, to proste z Ritą, a jak nie wyjdzie, to rozwalę Sandry Fertes w finale.
Oczywiście, że mam szansę. Co to za głupie pytanie, ja to wygram, a z kim chciałabym się spotkać w finale? Oczywiście, że z Ritą, bo łatwiejszy przeciwnik do pokonania.
W sumie to nie wiem, czy mam szansę, ale dam z siebie sto procent, a z kim chciałabym się spotkać w finale? Trudne pytanie. Z jednej strony chcę finał przyjaźni, ale z drugiej Felix jest trudniejszym przeciwnikiem na ten moment. Nie wiem, zobaczymy, co się wydarzy.
Super, wczoraj było chłopaki. Szkoda, że to ostatni dzień, kiedy tu jestem, bo już dzisiaj po ceremonii eliminacji jedziemy do siebie z Januszem i znowu będę musiał robić wszystko sam. I jak tam, Francisco, moje porady się sprawdzają? Czy nie czujesz się lepiej? No oczywiście, że się sprawdzają. Dziękuję ci za te porady, co prawda od razu nie będę czuł się lepiej, ale powoli dążę do tego celu i jestem bliski stwierdzenia, że to było tylko zauroczenie.
Nie no, nie wytrzymam. Muszę mu to powiedzieć. Przecież później może nie być takiej okazji, a jak teraz nie powiem, to nie wytrzymam dłużej i tak. Przepraszam, już dłużej nie wytrzymam, odkąd tutaj przyjechałam. Coś do pana poczułam, nie wiedziałam, czy to było zauroczenie, czy miłość, ale jednak okazało się to drugie. Kocham pana majorza André.
Nie spodziewałem się takiego wyznania. No, mi też się podobasz, ale jesteś służącą od Rejtena. Może po pracy pójdziemy gdzieś coś zjeść razem, ale nie nakręcaj się. Musimy się lepiej poznać od razu tak, ja nie chcę.
Okej, rozumiem. Przypuszczam, że ta ostrożność to z wojska. Ja też byłam w wojsku, więc rozumiem. Więc się widzimy wieczorem.
Pamiętaj nasz plan, a naszym planem jest finał przyjaźni, czyli jedno z nas musi wygrać to wyzwanie i razem musimy zagłosować na Sandry Fertes i wtedy osiągniemy nasz cel.
Ja już chcę zacząć te wyzwanie jak najszybciej, nie lubię się tak stresować. Chcę już mieć to za sobą.
Macie pięć minut na zebranie się tam, gdzie zawsze na wyzwaniu, jak ktoś się spóźni, odpada z wyzwania.
Reklama.
Zasubskrybujcie ten kanał, z jego kanału to goście specjalni.
Zasubskrybujcie kanał shrekczas, on mi pomógł w intrze i on zrobił wszystkie postacie z tego sezonu. On je narysował lepiej niż ja w wersji beta. Zostawcie suba też na tym kanale, on mi podał stronę, na której zrobiłem piosenkę do intra tego nowego, link w opisie pod spodem. Dziękuję za pomoc dwóm osobom z Discorda, które mi pomogły w robieniu miejsc na wyspie. Zapraszam również do wbicia na mój TikTok i zasubskrybowania i dania łapeczki w górę. A teraz wracajcie do oglądania odcinka.
Jak widzicie przed sobą obrazki trzech znanych piłkarzy i linię, to będzie wasze zadanie, czyli Simon mówi, czyli będę wam mówił imię danego piłkarza, a wy będziecie musieli tam skoczyć takich rund. Simon mówi, będzie trzy, a jak każdy będzie miał jeden punkt, to zrobimy dogrywkę, ale tylko jedną rundę. Więc proszę ustawcie się na środku i będziemy zaczynać rundę pierwszą. Simon mówi. Ale łatwe wyzwanie, tak jak ten chowany, ale wtedy nie wygrałem, więc nie będę się śmiał z tego wyzwania.
Nie słyszałam nigdy o takiej zabawie, a może dlatego, że nikt mnie nie zapraszał na takie zabawy. I to ma być wyzwanie o wejście do finału proste, w końcu los się do mnie uśmiecha.
Ronaldo, Messi, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Neymar. I w tym momencie z pierwszej rundy wypada Sandrea Fertes, a my dalej kontynuujemy tylko z Ritą i Felixem. Neymar, Ronaldo, Neymar, Ronaldo, Neymar, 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 Ronaldo. No i mamy pierwszą zwyciężczynię. Rita zgarnia jeden punkt, dobrze, krótka przerwa i widzimy się w rundzie drugiej. Dobrze, więc druga runda polega na tym, że teraz ja będę mówił wy, albo za, jak będzie wy to wchodzicie do opony, a jak za to wychodzicie z opony, więc zaczynamy drugą rundę. Wy, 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 za, za, wy, za. No i Rita odpada z drugiej rundy, zostaje tylko Sandrea Fertes i Felix, z nimi kontynuujemy drugą rundę. Wy, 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 za, za, wy, za, wy, za, za. No i mamy remis. Jeden do jeden. Sandrea Fertes, Rita mają remis. Jak teraz nie wygra Felix, to koniec wyzwania. Za chwilę widzimy się w trzeciej, możliwe ostatniej rundzie. No i ostatnia runda, jak Felix nie wygra w tej rundzie, będę mówił wstań, siedź. Czyli jak będzie wstań, to stoicie, a jak siedź, to siedzicie na krzesłach. Więc zaczynajmy rundę trzecią, możliwe, że ostatnią. Siedź, siedź, wstań, wstań, siedź, wstań, siedź. No i Felix przegrał. Czyli to będzie ostatnia runda i walka o immunitet, która z dziewczyn to wygra. Za chwilę się okaże. Więc kontynuujemy. Siedź, siedź, wstań, wstań, siedź, wstań. No i mamy zwycięzcę, to Sandrea Fertes wygrywa immunitet. W tym wyzwaniu zdobywając dwa punkty, Rita jeden, a Felix zero. Widzimy się wieczorem na ceremonii eliminacji.
Ha, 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 ale sytuacja się odwróciła przeciwko nim. Teraz to oni muszą mnie prosić o głos, żeby to na nich nie głosować. Ha, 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 ha.
No i się sytuacja skomplikowała. Nie będzie finału przyjaźni. Ja stwierdziłem, że nie będę robił, bo Rita wygra, a tu klops.
Dobrze, teraz już jest dobrze, bo Sandrea Fertes wygrała i nie mam decydującego głosu. Nie wytrzymałabym tej presji. Na szczęście Sandrea wygrała.
Dzięki, że poprowadzisz dzisiaj program, bo mam wolne i nic nie muszę robić, a program dalej się toczy. Oto fajnie, że byłaś w wojsku, ja też byłem, a z ciekawości spytam, wiem, że tego się nie robi, ale wyglądasz mi na młodą osobę, czy nie jestem dla ciebie za stary? Chodzi o wiek, ja mam trzydzieści dwa lata.
No coś, ty głuptasie, ja mam trzydzieści lat równe, jesteś w moim wieku prawie, więc nic się nie bój, że będziesz miał jakieś problemy, jestem już od dawna pełnoletnia.
Ale super, że to zrobiłam, że zagadałam do majora Andre, bo on myślał, że ja jestem jeszcze niepełnoletnia, więc jakbym nie zagadała, to nigdy by mnie nie zaprosił na randkę, ale super się dogadujemy. Jestem tak strasznie szczęśliwa.
Dzisiaj znowu nie ma pianek. Będziemy mieli inne głosowanie, czyli Sandrea Fertes wybiera, kto odpada i kogo będzie chciała zobaczyć razem z sobą w finale. Należy do ciebie głos, Sandreo Fertes.
To jest chyba wiadome, kto odpada, tą osobą jest Felix. Przykro mi, jakbyś mnie nie popchnął w wyzwaniu, to może bym zmieniła głos, a tak to na razie.
No niestety, Felix, musisz iść do łódki przegranych, tak. Wybrała Sandrea Fertes. No nic. Odpadłem. Byłem w finałowej trójce. To jest osiągnięcie. Nie odpadłem pierwszy, dobrze się bawiłem. I to się liczy. Szkoda tych pieniędzy, ale nie każdy może wygrać. Liczę na ciebie, Rita, że wygrasz. I w końcu pokażemy, kto rządzi tej zołzie. To dzisiaj by było na tyle. Dzisiaj odpadł Felix przez Sandrę Fertes, bo mogła wybierać, kto odpadnie. I właśnie Feliksa wybrała, kto wygra milion dolarów. Przekonacie się już w następnym odcinku totalnej porażki na wyspie Santi Mari.